Siemaneczko, z tej strony Joshy, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak zwykle jest ze mną niezastąpiona pomoc rolnicza w postaci majstra.
Siema, siema.
I jest z nami nasz ukochany, wspaniały sąsiad Andrzej.
Witam, witam wszystkich tutaj, dzień dobry, serdecznie witam, witam.
O, Andrzeju, siadaj do ropy, bo zaraz będziesz normalnie ładował.
Witam, o,
A ja tymczasem lecę z pierwszym ładunkiem, bo trzeba te buraki spieniężyć, nie majstru?
dokładnie.
Kasa się przyda.
Dokładnie tak.
Dobra. Lecę, manik wypożyczony od dziada, tak zwanego. Bo niestety, jakbyśmy mieli to wywozić naszymi ciągnikami, to byśmy się... Jezus Maria, co to się dzieje? Majstru z wozem przeładowczym, Boże, ascenizacyjnym, tak to się nazywa?
Let's go.
Beczką. Zapitala 100 na godzinę po polu. Nie no.
Jakie 100? 50.
50? No dobra.
No.
Beczka śmiech.
A ten man pożyczony, bo gdybyśmy to mieli wywozić naszymi przyczepami, to generalnie byśmy stracili pół życia na to. A tak to dobrze, że Joshy ma uprawnienia na w zasadzie wszystko, co ma koła, także ja się tu mogę wozić. Opa! Dobra, mam nadzieję tylko, że się złamie tym zestawem.
Euro Truck Simulator w farmingu.
Tak, dokładnie. Nie ma co. A patrz, chłopie, czekaj, czekaj, bo ledwo, chłopie, na szóstce ledwo z biedą mi jedzie, nie?
Faje.
Znaczy się to jest trójka z półbiegiem, nie? Chyba.
Trójka, piątka, czyli te siódema.
Połówka.
Ta najlepsza to jest...
Otwieram bagażnik, bo spadła mi klema.
A. O, widzisz. No tak, BM-ki w sumie mają te w bagażniku akumulatory.
Tak, chyba że masz biedną wersję, to masz z przodu, ale to musi być biedna wersja.
No albo kompot. No bo kompoty chyba wszystkie miały w przodzie, nie? Czy...
Oj, tego to ci nie powiem.
Mi się zdaje...
Kompakt jest kompakt.
No właśnie, no, nikt nie jeździ kompaktem. O czym my rozmawiamy?
Tak.
No ale dobra, na szczęście na cukrownię mamy niedaleko, więc to będą szybkie transporty. I co? Sprzedaliśmy kombajn, w zasadzie Dostaliśmy przelew za kombajn, no bo wiadomo, że pojechał ostatnio do nowego właściciela, dlatego dostaliśmy za niego przelew, stąd pojawiło się u nas dodatkowe jakieś 50 tysięcy. Także kaska się zgadza póki co. No i trzeba będzie dalej tyrać, żeby kasę zarobić. Czekaj, bo ja tu gdzieś mam do cukrowni zjechać. Aha, to cukrownia jest tu po prawej, no dobra. To to mi pasuje, tylko teraz jest kwestia taka, że ja się tu złamię elegancko. Tylko gdzie tu jest ten punkt do wyładowywania? To jest najciekawsze, bo dopiero zaczynamy wywóz, a ja jeszcze nie był. Urany boskie, co się tam z tyłu dzieje? Nie no, wszystko jest okej. Gdzie ja to mam wyładować? Halo. Co tu się stanęło się? Gdzieś tu? <coughs> Na styrtę?
Styrta jest podpalona.
Styrta się pali.
A nie, tu chyba, tu muszę wcofać. Dobra, okej. To by miało jakiś sens logiczny. No i się chyba... Dobra. Zaraz, zaraz. Elegancko trzeba się złamać. Boże, jak tego mana trzęsie. To widać, że od dziada pożyczony. Bo to ledwo z biedą jeździ. Ale to Andrzej załatwił, to dlatego takie badziewie.
Jaki mamy plan?
A, no co od razu badziewie, tylko by narzekał. Za pół darmo i narzeka jeszcze.
No, pół darmo. 5000 za takie badziewie?
No tak pół darmo.
Dobra, dobra. No ja nie wiem.
Usługi transportowe w dzisiejszych czasach kosztują.
A?
Tak.
No, ropa droga, nie?
Oczywiście.
Dobra.
Ubezpieczenia, podatki, wszystko trzeba płacić.
No tak, no wiadomo. Dobra, chyba tyle wystarczy, jak cofnę. Teraz tak, rozpoczynamy wyładunek, hop. Elegancko. Pieniążki lecą, majster, pieniążki.
No ciekawe, ile za taką przyczepkę dostaniemy pieniędzy.
No właśnie, patrzymy. Teraz już jest, czekaj, końcówka. O, 20 koła. Ile tam myślisz, ile tam będzie tych przyczep?
Chłopie.
Ze 3 powinny być, nie?
Nie wiem. Trzy? Więcej.
Tak?
No ja nie wiem, ile tego zebrałeś, Andrzej, teraz?
O, to było dużo.
O.
No, z pół miliona litrów farmingowych tu było.
No to powiem ci, że
Tak mi się coś wydaje.
może być srogi zysk, majster, z tych buraków.
Oby tak było, tak jak mówisz.
Tak, o, tak było.
Nie
I co, później ty się przesiadasz za mną na tą beczkę?
Pamię.
A ja sobie powożę?
Tak, no jeszcze pojeżdżę. Pojadę z raz, może ze dwa maksymalnie i się przesiądę na beczkę. No bo jak ci już pieniądz śmierdzi, <laughs> to wiesz, to trzeba trochę ten się zmienić.
Beczka.
Ale ja tu, chłopie, grzeję elegancko 50 na godzinę, chłopie, tirem.
Nie no, beczka...
To jest życie. Dobra, ale czekaj.
Beczka beczkuje.
Andrzeju, gotowy? Bo będziesz sypał.
No oczywiście.
Dobra, ja sobie tu zredukuję biegi.
To musisz to tak bliżej, bo ten słup, żeby mi nie walnął ten.
Dobra, dobra.
Odważnik. Równoważnik, o.
O, tak będzie okej.
Dobra.
No ja się też nie zakopał.
O, poczekaj.
Mów kiedy.
Dobra, stój, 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 stój.
Dobra. O, popatrzymy, jak ropa w akcji przeładowczą.
To mnie nie wciągnij.
No, ani mnie.
BHP, bezpieczeństwo hamuje pracę.
Tak, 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 dokładnie.
Dobrze, że inspektor żaden tutaj nie przyjeżdża.
Panie, a umyta ta ropa dobrze tak.
No, umyta.
No tak dobrze myje.
No,
Na detailing oddałem.
Andrzeju tam z tą żonę ze szmatką i czyść ropę. Z czego jesz?
Nie, żonę. Chłop pojechał na AgroShow, to tam dziewczynę mu wymyły.
Mhm.
A, ta w bikini, tak?
A ja byłem w Kielcach, to mi myły ropę, bo taka atrakcja była.
A.
Chyba to inną ropę.
Ropa car wash.
<laughs> No. Jest atrakcja, jest.
Ty,
Powiem...
Event na całą wieś.
potrzebujemy głębosza. Potrzebujemy tak, kombajna, głębosza, ogólnie wszystkiego i hektarów.
Aha. No to super, majstru, dobrze, że masz plan na nasze pieniądze.
<laughs>
To teraz jeszcze powiedz mi, że masz plan na ten. Gdzieś się rozsiadł. To powiedz mi jeszcze teraz, że masz plan, skąd te pieniądze wziąć.
A.
Już full.
Dobra, lecę.
Dobra, jedź.
Lecę, lecę. W ostatni kurs. Później już dam majstrowi, niech się powozi dziadowym manem.
Ale to chyba jednak mniej tych ton było, jak to jeszcze będzie na ten. No to tak może z 200, 250 w sumie jednak sypu.
No po 60 ton wozimy prawie.
No, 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 no.
No po 60 ton, no to już teraz będzie 120 ton wywiezione.
A tutaj jeszcze jedna przyczepa. No tak z półtora przyczepy tutaj powinno być.
No to akurat po dwa kursy ja z majstrem. Powiem ci, że 30 na godzinę po polnych drogach, ale co tam nie moje zawieszenie, nie majstru?
Ciśnij, ja nie.
No cisnę, cisnę, bo nie ma czasu, bo robota w polu czeka.
Pełen gaz.
Robota w polu czeka, kurde blade. Dobra, tu się trzeba naddać. Opa! I teraz pełny skręcik. Redukcja biegów.
Andrzej!
Tak, co się dzieje?
A ty tam beczkujesz u siebie?
Ja nie, ja rzadko, ja tu mam, wiesz, inne, ja mam specyfiki chemiczne.
Kurde. To my to nie, my to wiesz, naturalne rolnictwo, wiesz.
Tradycjonal.
U nas wszystko jest bio, chłopie.
Tak, tak.
Prima sorcik bio, tylko na gnojóweczce.
Jo, azoty sypią.
Azoty sypiemy, ale wszystko jest bio, wiesz.
Tak, tak.
Aha. Jo.
No, także...
Mąka po 20 zł za kilo. No, wszystko bio.
Ta, buraki po 50 zł za tonę, także luz.
Luzik, arbuzik, no.
No. Majstru, jak ci się jeździ manem?
Spoko, dupy nie urywa.
No mówię ci, że dziadowóz. A
Bo
Ale taki
ja...
mam to jest marne auto niemieckie.
cichy jest strasznie. Uważaj, polie!
O kurde.
Co ty tam umierasz, co?
Majstry, żeby was ITD nie zgarnęło.
Więcej tych cygarów.
Cygarów, jo, jo, jo.
Nie palcie dzieci, bo nie urośniecie.
Właśnie.
Nie palta. W ogóle
Ja na
Nie pal.
opowiem ci takie szczęście.
TikToku
No.
Takie szczęście, chłopie, na studiach miałem na tym zjeździe. Matko Boska, nic się nie uczyłem, nic.
i zdałeś.
Kompletnie nie zajrzałem do niczego, nie? Z agrobotaniki, ani trochę. Nawet nie wiedziałem, że tam jakieś chloroplasty będą. I słuchaj, chodzę i mówię tak do chłopaków, na wykładzie z agrobotaniki mówię tak. Na logikę, no. I na ćwiczeniach mamy egzamin, nie? Znaczy egzamin, no kolokwium.
No, no, no.
I chłopie, zdałem, a dziewczyny, które się uczyły, nie zdały.
<laughs> Na logikę, na logikę. Widzisz, bo to jest
9 punktów na 15 strzeliłem.
tak, że one nie myślą logicznie, wiesz?
Chłopie, cała klasa na mnie, nie? O, jeszcze ten, profesorek mi kurwa ukłon dał.
O, chłopie. Zapunktował.
On myśli, że ja się uczyłem. Cześć.
No, to teraz będziesz miał fory. Bo jak ten profesor stwierdzi, że ktoś się uczy, nie? To później już go tak nie tyra. Bo nie ma sensu. Bo wie, że będzie nauczony, nie? A ten, i dlatego majstru masz teraz trochę więcej luzu.
Chłopie, i czaisz to, że takie dziewczyny, które tam się uczą w miarę, ogarniają, nie zdały tego.
No.
A ja, chłopie, na wyjebce totalnej, co będzie, to będzie, na logikę i chłopie, ja se zdaję. 9 punktów strzeliłem z 15. A 8 punktów...
No to co tam miałeś? Czwórę.
Jak? 8 punktów to była 2 plus.
Ech.
No, a 9 to było trójka idealnie.
Och, czam. No chłopie.
Bo tam od 60% jest w tym, nie?
Dobra, siadaj, bo wysypałem się.
Daj mi to. Ale dobra, ty, se już tam ten, fiku, fiku.
O.
Ja se dojadę.
Fiku, fiku, cyku, myku. Będzie się tu dziać?
Tak.
No to dobra.
No, disco-polowcy.
Na wsianie lubi spać fiku.
Dobra, to ja czekaj. To ja teraz tak. Trzeba zapalić silnik.
I opuścić.
Sprawdzić se przewody. Jeszcze raz. Wałki posprawdzać. Wałek podpięty. Tu dyszę sprawdzić. Fuj, jak śmierdzi. Dobra, to idę do ciągnika. No.
O, śmierdzi ci? Proszę cię.
Pieniążki.
Ostatnio u mnie wylali na tym, na wiosce. Takie Coco Chanel było przez 2 dni. <laughs> Po całej chałupie.
Ty, ale... Majstru.
To.
Bo się nie włączył.
No to B kliknij.
No to włączyłem, ale czekaj. A.
Musisz to. Jak to się nazywało profesjonalnie?
Dobra, leci, leci, leci. A, boś ty mi tu supa zostawił.
Uważaj, tam jest słup. A jak? Musi być ciekawy, nie?
No. To ja się mam z nim
Andrzej, siadaj jedną. Ładnie.
No już.
męczyć. Andrzeju, znowu śpisz na robocie?
Nie było. Nie, dzwonią mi telefony, biznesy, Jezus Maria. Idź panie z taką robotą, bo każdy chce.
A, ty wielki biznesmen, bo ma trzy maszyny na krzyż, to wielki high biznesmen.
Och ja, natürlich jawohl.
Ale powiem ci, że ciężko ma z tym wozem. To jest sześcierka, czy to jest mój majster?
Cześć,
To powiem ci, że ciężko ma pod górę.
No chyba ty na biegach iść grasz.
Nie, no przecież on ma automat, on nie ma biegu.
Już u mnie jechał 17. Pod górkę.
O!
A musi taki przycisk mocy wcisnąć jeszcze, panie.
No mega, my jeszcze mi tam pognij te dyszle, to ja ci zaraz dam.
A nie, to one na sprężynach są.
Ta, no.
O no, elegancko, chłopie. Na sprężynkach są. Dyszle, chłop. Czekaj, już tu. Bo ja tu jakoś tak muszę jechać bokiem teraz.
O.
Andrzej Rurę.
Wiem, rura musi... Jadą świr, jadą.
Dymić.
Wiadomo co, kiedy.
Tutaj.
Rura musi dymić.
<coughs> Je, a, tak.
Dobra.
Ale jedzie.
To kolega family friendly.
Ale jedzie.
Tak. O, piepalek tu zawrót będzie grany. Opa. O kurde. Bo aż mnie cofło.
Mega, mega zawrót, mega, no. Tak to jest początkującemu dawać takie maszyny. Tak to jest właśnie.
Wziął i pogiął.
A, bo widzisz, no.
Wziął i podjął.
Kto te drzewa tu postawił?
Matko bosko.
No i to się nakamerowało jeszcze wszystko.
No.
Już się nie wymika.
Weź to podnieść czasami do góry.
Będziesz płakać.
To wiesz, że możesz.
Ale to przecież nawracam, jadę cały czas.
Ale nawracając się to podnosi jakby tak, to nie?
No jak, no a te poprzeczniaki też trzeba zrobić przecież.
No ale zawracając 90 stopni, a 5-7 stopni skręcając to różnica, nie?
No a tam. Oj tam, oj tam. Majster ględzisz. Nie znasz się po prostu na robocie i mi tu insynuujesz coś. Dobra, teraz tak.
Brak profesjonalizmu.
Jeszcze tu muszę dokręcić jedno miejsce. Elegancko. Akurat 250 litrów zostało. No i nie wystarczyło. Dobra, trzeba to złożyć i lecę na ten, lecę na farmę to napełnić, bo to niestety nie mamy jeszcze beczki, żeby to wozić.
No teraz
To ten.
mało pieniędzy, kombajn kosztuje fortunę.
No. Ale powiem ci, że faktycznie, no. Zapitala to z tą beką.
Beka śmiechu.
To jedź po asfalcie, jedź po asfalcie z nią 53 na godzinę, to zobacz, co się dzieje.
No, beka, beka. Tak?
Z pełną.
Czekaj. Zaraz zobaczymy, bo wyjeżdżam na asfalt. Dobra. To lecimy z temacikiem.
Dobra, ja tym manem tu 70 przez wioskę tam.
No właśnie, no.
No uważaj, bo tam stoją po lewej i po prawej.
No żeby cię ta ITD nie ściągnęła, bo ty jeszcze nie masz, chłopie, na mojej karcie kierowcy jeździsz.
A tam jakiś pan
Przypominam.
Uuuu.
laweciarz deszczko przodem.
No.
Halo, halo, witam, bo tu jakiś tego laweciarz i mi się wydaje, że on deczko przeładowany.
O,
Jak masz tyle literów buraków, to tak... No deczko może być przeładowane, ale kto by się tym przejmował?
Jo,
dobra, czekaj, bo mi zaraz chłopy wjadą. No nie muszę jechać na ten wjazdek od tyłu farmy, bo mi chłopy zajechali przy wjeździe tym głównym i musiałem na te, o, pieniążki, pieniążki, elegancko. Majster, od której strony się to tankuje?
no zgadnij. Jak od jednej strony masz mleko, to od drugiej co masz?
Gówno, znaczy co?
A, no dobrze, Andrzeju.
<laughs> Dobrze, Andrzej.
Andrzej pomyślał, no. Dobra, to czekaj, ja sobie to...
Iście śmierdząca sprawa.
Tak jest. Dobra, ja sobie od razu tu wbijam steka. Oj, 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 nieładnie, nieładnie. Proszę mi nie skręcać, pani przyczepo.
Ale oporem sąsiad za Jezus Maria.
Jezus Marian.
Ojciec poleciał.
Oporowo.
Ale cię majtnęło.
Dobra, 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 dobra. O.
Ja sobie kupię taką ten kurtkę albo ten przeciwwiatrówkę, czy jak to się tam nazywa.
No.
Oporowo, całodobowo.
Kask lepiej załóż.
Oporowo cała... A, to musisz jeszcze kaski, białe rękawiczki.
Nie, bo to...
Tak, tak. Przy ropie w kasku trzeba chodzić. Taka naklejka jest na ropie.
Tak?
Jo?
BHP. No, z tyłu se obejrzyj.
A jak ci burak spadnie na łeb.
No.
O, to chłopie.
I jeszcze doznasz wypadku w pracy i ja będę miał konsekwencje z tego, że ja cię dopuścił.
Panie, ja tu stoję pod tym.
Panie, idź pan sam. Nie można takich rzeczy.
Taśmociągiem.
O.
Nie można pod taśmociągiem mym stać.
Dobra.
Zakaz dla jego. Ogółem cały ten.
Wracam. I jak, spakowaliście, chłopy, wszystkie już te buraki?
Nie.
No, na razie się sypie. A ile się nasypie, to zobaczymy. Dowiemy się w kolejnym odcinku Mody na sukces.
Tak.
Ale Andrzej, fajną tą maszynę masz, wiesz?
No, ciekawa jest. Ma takie dźwignie, nie dźwignie, taśmociągi. <laughs>
<laughs> Ma dźwignię, taśmociągi, koła ma generalnie, silnik nawet jakiś, także świetna maszyna.
Tak. To jest
O. Majstru, miałeś rację.
Andrzej, nie ruszaj się.
Miałeś rację, trochę się to nie prowadzi.
To, wydupiłeś się? Nie.
Nie, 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 ale było blisko, żebym wjechał w tą koparkę.
kolega problem. No.
Oporowo musi być, jazda. Jadą, jadą.
Dlaczego poszli? Nie, idą. Dlaczego idą? Jadą.
Szybko i wściekli.
Dlaczego jadą? Radą.
Oj, majstru, jedziemy na czołówkę, lecimy.
Kolega Stopham. Record video.
O Jezus, ten toporowiec.
<laughs>
Dobry.
No co, sąsiad ma skoszono, to można tym lecieć, nie?
Dobra, opór musi być.
40.
Nie ma co się na robocie zatrzymywać.
Jo. Rura musi ten tego, panie kolego.
Tak, rura musi dymić.
<laughs> Robi ten tego, panie kolego. Kawalerze piękny.
No. A zakładali takie DPF-y. A po co to komu?
A AdBlue jak. I rura nie kopć, pań, rura nie dymi.
Jo. Z góry musi być czarno.
Czekaj, bo nie będę lał gnojówką po burakach. Tak trochę minę, nie?
To będą iście gówniane buraki wtedy.
<laughs> Będą gównianej jakości.
<laughs>
<laughs> Dobra.
Jest.
Lecimy z tematem. O Jezu, jak mi zjechało. Czekaj, bo ja tu...
Audi A3 wchodziło.
Ale cię majtnęło sąsiad. Sąsiad chyba na wczorajszy jeszcze jest na robocie.
A, wczoraj jedno piwko wypił i tam wczorajsze, dzisiejsze.
On tam. On zawsze niepewnie jeździ.
Ja jestem jutrzejszym. Ten. Sąsiedzie.
Jutrzejszy, jutrzejszy.
Ja jestem jutrzejszy.
Sąsiad ma taką fazę, że już nawet zdań nie umie składać.
A, bo mówię ci no.
Jo.
Jedno piwko zero i już człowiekowi się we łbie kiełbasi.
Tam zatankował co nieco w krzakach, nie?
Piwa zero się umiera.
Pewnie.
Na pewno, jak nie patrzyli, to on jak na tej farbie tankował tą gnojowicę, to tam na pewno coś i płyknął, albo się oparów nawdychał.
O, to wiesz, nie tylko gnojowice tankowałem, wiesz o co chodzi.
<laughs> Etanol również.
Tak. Wiesz, Polak nie wielbłąd pić musi.
Dokładnie.
Dobra, no to gnojowicę mamy rozwiezioną, buraki prawie wywiezione. To tym miłym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Ja się z wami żegnam. Jeżeli odcineczek się podobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, komentarz. Trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie, cześć!
Cześć.
Nara. Jadą, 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 tera, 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 tera.
Jadą świry, jadą.
Wszyscy, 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 łapy, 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 łapy.
Unc, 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 unc.